Jak ty jako poseł, jako polityk z dużym jednak stażem, kilka kadencji w Sejmie, teraz kolejna, wcześniej jako przedsiębiorca, ale też aktywny obywatel, ten rok, rok rządów Donalda Tuska, system Donalda Tuska, spodziewał się pan poseł, spodziewałeś się, że to będzie tak wyglądać, że to będzie taka dynamika, że ta koalicja przybierze taki, a nie inny obrót?
Pierwsze pół roku, proszę Państwa, władzy Donalda Tuska, od października, myślę, że to było do maja, to jaśnie Państwo obsadzali się w pieleszach bogactwa Rzeczypospolitej. I to jest tak, że oni się usadzali, szukali dla siebie etatów, jak nie to kreowali te etaty, kombinowali, żeby ludzi pozwalniać na zbity łeb po prostu, z dnia na dzień wyrzucano ludzi z pracy w tysiącach. I na ich miejsce, uwaga, bo to się, tego się Państwo z telewizji publicznej nie dowiecie, od razu przydzielali sobie podwyżki od trzydziestu nawet do stu procent. I to było obrzydliwe. To było po prostu obrzydliwe. Bo ja rozumiem, że jest jakaś funkcja polityczna w jakiejś tam spółce czy coś, no i zmieniamy tutaj na naszego, tak? Ale ludzie, kobieta od zieleni miejskiej do, szła do fabryki rakiet? Już
No, był taki przypadek z Kielc, zdaje.
powariowali to metro, ale nie tylko. I teraz zobaczcie, co z totalizatorem sportowym zrobili, z O H P co zrobili, jak się lewica do koryta dorwała. Jak to wszystko było takie obrzydliwe, bo tam tylko i wyłącznie o pieniądze chodziło. I ta samowola, my teraz panami jesteśmy, a więc podniesiemy sobie pensję o sześćdziesiąt procent, jak w papierów, wytwórni papierów wartościowych. Spółka, która nie ma żadnej konkurencji na rynku. Ona sobie podnosi pensję, bo co? Bo im się należy. To jest tak jak z tym A R P, no nie mogę tego zapomnieć. Facet mówi, tylko proszę tutaj ochronę, żeby dopilnowała, żeby, ponieważ jest jedna winda, żeby ze mną w windzie nikt inny nie jeździł, tylko ja sam. No ludzie.
No, tak, ale bo mogą, tak, bo mają osłonę medialną, bo, bo czują się bezkarni, czują się troszkę pewnie też lepsi. Zastanawiam się, na ile ta lepszość, na ile ten, na ile ten system może wytrzymać, bo po tym roku widać, że tak, że entuzjazmu nie ma, poparcie dla Platformy jest lepsze niż, albo podobne jak w wyborach, ale Trzecia Droga i Lewica ewidentnie dołują, że ten system po roku no, jest jakby mało funkcjonalny, jakby to nie był system, który miałby rządzić przez cztery czy osiem lat, że to wszystko jakoś się nie spina politycznie mówiąc.
Nie spina się, bo nie ma wspólnego mianownika. Tym wspólnym mianownikiem jest tylko i wyłącznie koryto, nic więcej. Nie ma innego wspólnego mianownika. Każdy z nich inaczej Polskę widzi. Nawet niektóre spojrzenia mi się podobają o tyle, że mówią wprost, na przykład Państwo wybaczą, ale z nich wszystkich Partia Razem mi się najbardziej podoba. Dlatego, że Partia Razem, Partia Razem, no, dwa światy, zupełnie dwa światy.
A to ciekawe. A to ciekawe, że dwie odrębne... Tak, na...
Ale ja uważam, że lewica jest potrzebna, bo pracownika ktoś musi bronić. Gdyby z drugiej strony byli tacy jak ja, co prawda ja mam tam takie trochę inne spojrzenie na sprawę, nie jestem jakimś tam wyzyskiwaczem, to chcę powiedzieć, że jeżeli z jednej strony byliby tylko przedsiębiorcy i koncerny, to pracownik ma przerąbane, jak nie będzie lewicy. A więc musi być lewica. Musi ktoś pilnować tego interesu pracowniczego, ale też bez przesady. I Partia Razem ani nie objęła stanowisk, mało tego, C P K staje się ich wręcz nawet sztandarem. No. I oni mówią o rozwoju Polski. No to jeżeli Partia Razem mówi o rozwoju polskim instru-, infrastrukturalnym, to ja ich popieram w tym, dlatego że moje postulaty są identyczne. C P K, porty, inwestycje w atom, inwestycje nawet w węglowe te kotłownie, bo ja z tym jednak eko powiem, że moim zdaniem powinniśmy wrócić do węgla i nie patrzeć na to, co tam Ursula von der Leyen w tej sprawie wyczynia, bo jak widać Unia Europejska, rząd Donalda Tuska tak samo patrzy jak ja. Bo jak pojawił się artykuł w Die Welcie, że wielkie rozczarowanie Donaldem Tuskiem.
No,
W Polsce jest gorzej jak było.
a, no dobrze, ale to skoro już ten etap europejski trochę za wcześnie niż planowałem wprowadziliśmy, no ale dobrze, to go teraz kontynuujmy. Donald Tusk przychodził do władzy z poparciem takim bardzo wyraźnym i, chy- tak, i chyba nawet istotnym w kampanii wyborczej poparciem Brukseli.
Ze skierowaniem, ze skierowaniem.
To pierwszy polski rząd, który został, no tak można powiedzieć, trochę zainstalowany z Brukseli. To się udawało we Włoszech, udawało się w Grecji, a teraz przetestowano mechanizm na Polsce i mamy rząd, do, który przyjechał trochę w teczce z Brukseli, a mimo to Bruksela jest niezadowolona. Teraz pytanie, czy Tusk się urwał, czy po prostu dlaczego? Skąd jest tak, że Donald Tusk, który był przywieziony przez elity brukselskie, one go popierały, one, cała kwestia K P O, która była istotna w kampanii wyborczej, a była podgrzewana przez Brukselę, a teraz te, te takie kontakty i te relacje są słabe. O co chodzi?
Poszło o granicę, poszło i tutaj e, tu nie mam pełnej wiedzy, natomiast mam częściową wiedzę na temat tego, że Scholz z Tuskiem mieli konkretną i męską rozmowę na temat granicy. I co ciekawe, że Donald Tusk nie został wysłuchany przez Scholza. I tu mamy konflikt. I Niemcy wręcz nie życzą sobie zamknięcia naszej granicy. Przypomnę, że w tym roku, w październiku, piętnastego października zdaje się, miała być granica zamknięta z Niemcami. I takie zobowiązanie Donald Tusk publicznie podjął, a nie zamknął tej granicy. I teraz jest tak, że do Polski, czy nam się to podoba, czy nie, Niemcy wtłaczają jednak tych darmozjadów. I proszę Państwa, druga rzecz, Niemcy są w gigantycznym kryzysie. Oni nie chcą o tym oficjalnie mówić, dlatego że ten kryzys mógłby przez takie oficjalne enuncjacje spotęgować się po prostu. Panika w Niemczech mogłaby powstać. Ale kryzys jest. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że Polacy podpisują kontrakt z Amerykanami na kupno stu śmigłowców Apache A H sześćdziesiąt cztery, a nie z Niemcami. Więc, a oni mają koncern, który przecież produkuje śmigłowce. Można by zlecić te śmigłowce. Francuzi mówią, a co już Karakali nie chcecie? No i tu powstał kolejny, dlatego że Tusk musiał wybrać.
No,
I tutaj z kolei zielona koniczynka dla Kosiniaka-Kamysza, który po prostu powiedział tak, albo Apache są, albo nie ma, albo nie ma koalicji. Jedno, proszę bardzo, i proszę mi się tu nie wtrącać. I Donald Tusk musiał uznać determinację P S L-u.
no dobrze, i tutaj musiał kontynuować drogę amerykańską, no dobra, ale nie samymi śmigłowcami polityka żyje. No skoro nie śmigłowce, to mógł Donald Tusk gdzieś indziej, atom chociażby. Mówi się, że ma być ten drugi atom już francuski, ale faktycznie Donald Tusk, nawet wizyta Macrona mu nie pomogła, bo była jedną z wielu wizyt Macrona w tym czasie, więc nie było na ekskluzywne spotkanie. Tutaj Macron mówi, wyślijcie wojska na Ukrainę, Donald Tusk mówi, na razie nie. Pytanie, czy to jest twarde nie także po wyborach prezydenckich, tego nie wiemy, ale na stan z dziś Donald Tusk mówi, raczej wykluczam tego typu akcje. No i pytanie, czy Donald Tusk nie staje się, mimo że przywieziony trochę, jak powiedziałem, w teczce przez Brukselę, nie staje się politykiem w tej Brukseli jakby niechcianym.
No Niemcy jakby niezadowoleni, mimo że on robi gesty wobec Niemiec. Natomiast niezadowoleni są też inni, ale to już z Europy.
Ale to jakie gesty? Czy Donald Tusk, który mówi nasze bezpieczeństwo, czyli nasze polskie, tak mówi, zależy od Niemiec, nie wymienia Stanów, spotyka się pokątnie w Rzeszowie z, z wojskowymi amerykańskimi, to mówi dwa słowa, a potem wielka, płomienna, erystycznie rozbudowana mowa o tym, jak to Niemcy mają znaczenie dla NATO, dla regionu, dla Polski, dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny.
Tak.
To, to były bardzo daleko idące i wymowne gesty i tu nic. Donald Tusk mówi, a Berlin...
Nic. A, a więcej, jeżeli prawdą jest, że Fox News kupi T V N dwadzieścia cztery, czy T V N w ogóle kupi, to chcę Państwu powiedzieć, że jest po Tusku już. To już nie ma w ogóle. Te wybory wygrywał T V N.
Te wybory poprzednie do Warszawy i tak dalej. Tutaj wsparcie T V N-u było no, przemożne. A tam nie ma takiej determinacji, że co, Owsiak zrobi Republikę drugą i zrobią radio.
No, z, dostaje pieniądze z Orlenu, z kawy. Ja na Orlenie tankuję cały czas. Kawy jakoś ostatnio nie pijam, nie wiedzieć czemu. A, a, ale rzeczywiście tankuję cały czas, no ale to jest jednak duży dochód, każda złotówka od każdej ta kawy na stacjach Orlenu to nie wiem, czy jest ta sama kiesz-, tak, nie wiem, czy jest ta sama kieszonka na telewizję Owsiaka, czy to gdzieś indziej, a potem skądś inąd sobie Owsiak weźmie te miliony na telewizję, no ale ona rusza tak, jakby Donald Tusk realnie się bał, bo i tu wpisanie na listę firm strategicznych, i tu ta, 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 ta strumień pieniędzy z Orlenu do kieszeni Fundacji Owsiaka.
To jest cztery miliony
To wszystko wygląda, jakby rzeczywiście panicznie Donald Tusk bał się zmiany ładu medialnego w Polsce.
z menadżerskiego pakietu medycznego. Obajtek tam przebadał się i czyni mu się z tego powodu zarzut, że z, z ubezpieczenia menadżerskiego, taką kartę, w dużych korporacjach takie jest, że każdy ma tam jakiś pakiet medyczny. A tutaj podejmuje prezes Orlenu decyzję, że z każdej kawy pozbawia dochodu, dochodu pozbawia Orlen cztery miliony miesięcznie i cztery miliony gratis, czyli taką trzynastkę jeszcze podobno dostał Owsiak. Pytanie za co? Proszę Państwa, moim zdaniem to jest rewanż za jego kampanię billboardową w trakcie kampanii wyborczej. To, to on po prostu oddają pieniądze.
Jeden z naszych obserwujących na Facebooku, pan Tomasz, napisał: po to przyjęli T V P, zrobią roszadę z Wiertniczej i sprzedaż T V N-u ich nie wzruszy. Może faktycznie jest tak, że to tak prosto się uda, czy jednak T V N to jest taka machina, że jeżeli przejmie to albo fundusz czeski, albo węgierski, albo amerykański konserwatywny, to, to nie da się tak łatwo tej machiny przełożyć na antenę telewizji polskiej w stanie likwidacji i upadku.
No nie da się. No nie da się.
Nie.
Telewizja polska jest jeszcze bardziej prymitywna niż była za czasu Kurskiego. Jak ktoś sobie włączy Woronicza siedemnaście u pani Biedrzyckiej, to ja powiem, ręce opadają, naprawdę. Pani Biedrzycka przechodzi wszelkie możliwe granice. Nie poznaje tej dziennikarki, o ile można jeszcze mówić dziennikarka. Więc powiem, że, że media się bardzo zmieniły i takie mózgotrzepy, bo T V N trochę co innego, bo to taka filozofia była, oni bardziej, oni bardziej podprogowo.
No ale może ci ludzi, czy ci ludzie przejdą, no kamera jest kamera, mikrofon mikrofon, jest infrastruktura, w tamtych, te, tą Biedrzycką się Ona już tak, że to po tym, po tej imprezie w, w tej knajpie Orzo na Placu Konstytucji w Warszawie, gdzie tam z, z panią poseł Gasiuk-Pihowicz i z panem posłem ministrem Szłapką piła sobie winko, to już chyba jest tak skompromitowana, że ciężko ją będzie utrzymać.
No na
I oni wszyscy pójdą sobie out, a przyjdą ludzie z T V N. No i machina jest machina, tylko ludzie się zmieniają, oni są najbardziej warci i nagle ta siermiężna propaganda może wyglądać lepiej.
<laughs> Nie, nie, tak nie działa. Zabraknie T V N-u, to zabraknie nogi im. Nie będzie już takiego zrywu, jak w Republice było. Dlatego, że tych ludzi wyrzucono. A ta telewizja będzie też prezes odpowiadał. Ja tak namawiam bardzo pana, pana ministra Błaszczaka, przewodniczącego klubu Prawa i Sprawiedliwości, żeby Prawo i Sprawiedliwość wydało oświadczenie. Wydało oświadczenia następujące. Mówimy do kapitału, który jest gotowy kupować majątek Polski. Ostrzegamy was. Wszystkie umowy kupna sprzedaży prowadzone przez ten rząd, rząd, który łamie konstytucję, będą unieważniane bez prawa do odszkodowania. Musicie to wiedzieć przed transakcją, żebyście potem pretensji nie mieli. Prawo i Sprawiedliwość powinno złożyć takie oświadczenie. Bo teraz jest tak.
No ale to chodzi o te spółki, gdzie jest zaangażowany Skarb Państwa i on miałby to zbywać, a T V N, amerykański koncern może innemu amerykańskiemu sprzedać.
Tak jest. To jest
To teoretycznie nie powie...
Ja mówię o porcie w Gdyni, ja mówię o, o, o rurociągach wybudowanych do Norwegii, ja mówię o strukturalnych naszych, naszych, że tak powiem, aktywach, o lotniskach, o fabrykach i tak dalej, tam gdzie mamy Skarb Państwa. I proszę Państwa, takie oświadczenie powinno mieć miejsce po to, żeby przygotować już się do przyszłego ataku, jak będziemy faktycznie unieważniać, bo to nie może być tak, że P K O sprzedali za miliard, a PiS przyszedł i za dziesięć odkupił upadającą spółkę. To nie może być znowu biznes dla kogoś. Ten przed kupnem powinien przyjąć do wiadomości fakt, że to będzie, to jest wadliwa umowa i przyszli rządzący w Polsce tą umowę unieważnią bez prawa odszkodowawczego, ponieważ to świadomie tą decyzję podejmował. Więc myślę, że to jest najwyższy czas, żeby już takie rzeczy robić, bo widzę wyraźnie wrzenie w społeczeństwie. Ja to widzę, czuję każdym porem. Ta machina się wali. Wali się. I to widać już nawet i tak jak już na wstępie mówiliśmy o policji, o tym, o tamtym, ale proszę Państwa, zobaczcie, z kim my mamy do czynienia. Mamy taką narrację rządzących, że wszędzie jest agentura ruska, prawda?
Agentura, wszędzie.
Gdzie nie spojrzeć, tam Rosjanie, a, a, a realni Rosjanie, zdaje się, pobili profesora Malickiego niemalże w biały dzień w centrum Warszawy.
Ruska agentura. Tak.
I tu akurat jakoś cisza.
Przebrani za czarnych. Tak.
I, i, tu, i tu ja nie wys-, a, a, ani pan minister Siemoniak, ani pan premier Tusk tym bardziej, ani pan Kierwiński, bo on, to nie jest, on też jest znany, tu nagle nabrali wody w usta, kiedy chyba faktycznie
Ale znowu ty, no poderżnij sobie gardło kajdankami. No ludzie, no. To czy naprawdę za idiotów nas mają, czy jak?
to, a, to, to akurat świadek w innej sprawie, w sprawie Collegium Humanum.
Na przykład. I kogo on chciał ujawnić, pytam się. I jak macki tych polityków tam sięgają głęboko? Znowu się pojawia to samo? Znowu Lepper się sam powiesił, bo poszedł po odpocząć? Znowu, znowu, znowu facet sobie trzy razy w serce strzelił?
No, tak jak były czasy, kiedy lokatorka sama się wywiozła do lasu i sama się oblała benzyną i sama się w środku tego lasu podpaliła, więc nie wiem.
I tak dalej, i tak dalej. Tak, i jeszcze kanister jeszcze schowała.
Jeszcze zabrała potem kanister.
Tak. No więc my mamy, mamy tutaj po prostu do, ja, wiadomo, to są objawy słabego państwa.
A żeby tylko skończyć, bo oczywiście chodzi o, o Jolanty Brzeskiej i żeby była jasność, prokuratura w roku czternastym za poprzedniego ministra sprawiedliwości z tej, z tej ekipy uznała, że to było samobójstwo. Żeby tą, tak, żeby tą historię, żeby tą historię dopełnić.
A teraz umorzył, tak. Ziobro wszczął to z powrotem, a ten się znowu umorzył. No. I Korneliuk to prowadził podobno. No ale dobrze.
A to zasłużony towarzysz.
Ja powiem Państwu tylko tyle. Ten sam człowiek, który ciągle o tych ruskich mówi, nie dalej jak parę dni temu, dosłownie, na wezwanie premiera Fico pojechał do niego na tajne spotkanie, trzygodzinne, w jakimś domku w górach i rozmawiali na temat współpracy pomiędzy Rosją, Europą, Polską a Słowacją. Fico przekazywał mu, dosłownie przekazywał mu przesłanie Putina. Czy na
Ale to jest jeszcze.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.